Kto nie wiedział, w Auchan mamy w dziale samochodu, mamy takie urządzonko. Oprócz tego, że można zeskanować sobie cenę, czyli czytnik, do tego możemy sobie, jak nie wiecie, nie wiecie jaką żarówkę potrzebujecie do samochodu, wchodzimy w żarówki, wybieramy na przykład e, Volkswagena i wybieramy na przykład, my potrzebujemy Golf, Golf pięć w hatchbacku. Golf pięć w hatchbacku od dwudziestego trzeciego roku. I tu są wszystkie żarówki, które są macie. Mijania H siedem, drogowe H siedem, pozycyjne, takie, czyli cały wykaz tych żarówek. Naprawdę ułatwia życie. To samo, to samo, podobne można zrobić to samo z wycieraczkami. Nie wiecie, które, bo wycieraczki mogą być pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, lewa dłuższa, prawa, ta, mocowanie też wycieraczek jest bardzo ważne. Wchodzimy na wycieraczki, wchodzimy na przykład na, ostatnio do renówki szukałem. Wchodzimy do renówki, mamy e, Megana, do Megana dwójki szukałem, Grand Tour Cabrio, Megane dwójka. Ich są dwa rodzaje, od do szóstego roku i od szóstego roku, bo mocowania różne są. Dajemy do szóstego roku. Strona kierowcy, pokażę. Strona kierowcy sześćset milimetrów, strona pasażera czterysta pięćdziesiąt. I sobie obracacie się, idziecie, szukacie żarówki, wycieraczki, to wszystko.